Dla aktywnych widzów do wygrania dziesięć sztuk A K czterdzieści siedem Frontside Misty. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki pierwszego października.
Do wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, witam was w odcineczku od pięciu złotych do kosy, ale to jest kontrol, więc ciekawy odcinek myślę, zobaczymy jak to nam pójdzie. Więc tak, e, zaczynamy dzisiejszy odcineczek. Myślę, że skin jaki nas interesuje, to jest skin powyżej wartości piętnastu złotych, czyli O P dwieście pięćdziesiąt Asimov, bardzo fajnie. No i okej, pięć złotych moi drodzy, pięć złotych. Magiczna piąteczka, wychodzi coś takiego. Czyli tak, mamy w tej skrzyni, którą aktualnie stworzyłem, mamy dwadzieścia siedem procent szans na to, że wypadnie nam takie P dwieście pięćdziesiąt i siedemdziesiąt trzy procent w tej skrzyneczce jest na to, że wypadnie nam taki właśnie Negev. Więc zaczynamy dzisiejszy odcineczek właśnie z naszymi kontrolami. Ja od razu sprzedaję sobie te Negevy, one są niepotrzebne. P dwieście pięćdziesiąt Asimov, pierwsza sztuka wpada. Będą trzymane, będziemy sobie po prostu trzymać i jak już skończą nam się pieniądze, ruszymy na bitwy lub po otwieranie z... O, super, super. Ruszymy po otwieranie standardowych skrzyneczek. Mam nadzieję, że będzie jak najwięcej tych P dwieście pięćdziesiąt, bo jednak one są tutaj najważniejsze. Nie wiem, czy nie nastawimy się też na taki sposób, że później z tych skinów, które też zdobędziemy, zrobimy sobie też jakiegoś mocnego kontrola, czy coś takiego. No możliwości jest wiele, więc pokombinujemy, jak już będziemy mieli po prostu e, wszystkie skiny, e, które mamy zdobyć. Mm, idzie to myślę, że dosyć szybko, e, nie idzie to jakoś mozolnie, więc niedługo powinniśmy w ogóle poznać wyniki. Coś te P dwieście pięćdziesiąt przestały nam wypadać w naszej magicznej skrzyneczce, e, którą stworzyliśmy, a jednak no tych P dwieście pięćdziesiąt jeszcze troszeczkę by się na pewno przydało. No tak naprawdę to potrzebujemy dziesięć sztuk, żeby było tak w miarę okej. Aktualnie mamy, czekajcie, za chwilę sobie zerkniemy, bardzo dużo negewów niestety wysypało. No mamy dwie sztuki, moi drodzy, mamy dwie sztuki. Potrzebujemy dużo, dużo, dużo więcej. Okej, wpada kolejna sztuka, super. Teraz, drogi G cztery Skinsie, proszę ciebie bardzo, żeby to jednak sypało bardziej tymi P dwieście pięćdziesiąt. Wiadomo, jak to wygląda szansowo, widzimy to. No, ale my tutaj musimy dzisiaj zdobyć z tego koskę, więc tutaj challenge, myślę, że żeby był udany, to jednak musi być więcej tych P dwieście pięćdziesiąt. Aktualnie ile? Trzy sztuki? <laughs> Zapomniałem na momencie.
Zostaje nam ostatnie. E, czekajcie, czekajcie, nie zaktualizowałem mi tego. Może, może mamy ich więcej, może ich mamy więcej. Odświeżmy sobie e, i zerknijmy, jak wygląda sytuacja. Nie no, trzy sztuki. Trzy sztuki właśnie tej P dwieście pięćdziesiąt Asimov. Okej, czekajcie, za pięć złotych ma być ta skrzyneczka. Jest jak najbardziej. No i co, lecą ostat... O, super. Super, kolejna sztuka wpada. Jak najbardziej jestem zadowolony, jak widzimy już P dwieście pięćdziesiąt, gorzej z tym Negevem. I co, lecimy. Nie wiem, jak wam się spodoba ta seria. E, możecie oczywiście lajkować, jeśli wam się podoba, komentować, żebym wiedział, czy chcecie więcej odcinków tego typu, gdzie właśnie robimy od kos do kosy z kontrola właśnie z danej kwoty. Tak jak dzisiaj mamy właśnie te pięć
Żeby wygrać PaySafe Carda, napisz, jaki masz telefon i liczbę od siedmiu do dziesięciu.
złotych. Ostatnie, ostatnie kontrole i za chwilę sprzedajemy petki i zobaczymy, jak nasza sytuacja będzie się prezentowała. Mamy ostatnie dwie, ostat-, ostatnie dwie skrzyneczki kontrol, więc pierwsza i ostatnia, dobra, ostatnia. Ostatnia skrzyneczka kontrola i P dwieście pięć, oj, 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 niestety Negev. Lecimy, lecimy sprzedać, lecimy sprzedać to, co tutaj zdobyliśmy. Szczęście jakoś super nam nie dopisało. Myślę, początek naprawdę konkretny, naprawdę konkretny począteczek mieliśmy. Tutaj na pewno na to narzekać nie możemy. Niedawno była jakaś przerwa techniczna z tego, co widziałem. Oby teraz nam nie wskoczyła, bo jednak chciałbym dokończyć odcinek przed przerwą techniczną. Dobra, coś tam śmiga. Łyczek poszedł tutaj, bipowerka. No i mamy sześć, mamy sześć. Sprzedajemy sobie to. Mamy dziewięćdziesiąt cztery złote. Liczyłem na troszeczkę więcej, ale kurczę, coś czuję, że teraz fajną bitewkę stoczymy ze skrzyneczkami partnerskimi. Chciałbym Ginoldzik otworzyć wersję V dwa. Dwie czy trzy sztuki, dwie sztuki dajmy. Bitwa jeden na jeden. Taki jest po prostu plan <laughs> na aktualną bitwę. Możemy sobie na nią pozwolić jak najbardziej. Ej, rozpoczyna się, odświeżamy, słuchajcie, i przegapimy chyba skiny, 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 nie, przerwa techniczna, technical break, wy to nie widzicie, ale tutaj, o, będzie widać, czy nie? Nie, dalej nie widać. Oj, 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 dobra, poczekamy. Wróciłem, trochę źle to wyszło, no bo mam sprzedane już skiny, które mi wypadły z tamtej bitwy. Nie mam chyba jak pokazać nawet, więc <laughs> nie wiem, czy mi... Dobra, ale dokończę ten odcinek. Bo na pewno będą komentarze, że coś tam, że przegrałem, czy coś takiego. No ale wygrałem, wygrałem tamtą bitwę, był ten kałaszek Safari Mesh i on był najgorszy ze wszystkiego. Była też ta M K i co tam jeszcze było? Jeszcze były jakieś ciekawsze skiny.
Był jeszcze jakiś kałaszek, chyba właśnie ten headshot, więc troszeczkę ciekawych skinów było. No niestety nie mam tego nagrane, nie pokazane wam jak to, jak to po prostu sprzedaję. Trudno się mówi, trudno się mówi, ja kontynuuję odcinek. Dla niedowiarków mówimy też trudno, ja i tak robię swoje i kontynuujemy tutaj walkę o to, żeby w dzisiejszym odcinku coś jeszcze ciekawego zdobyć. I pójdziemy sobie, moi drodzy, w bitwę, jak najbardziej pójdziemy sobie w bitwę, tylko mamy tak, sto sześćdziesiąt sześć złotych, czyli bitwa z dziesięcioma skrzyneczkami to jest jakieś szesnaście złotych, ale wtedy wjeżdżamy all-ina. Czy my chcemy robić all-ina w danym momencie? Raczej nie. No ale na przykład jeśli by otworzyć pięć skrzyneczek, no to mamy połowę po prostu skrzynek, znaczy połowę pieniędzy, które aktualnie posiadamy, więc taka opcja jak najbardziej wydaje się dosyć racjonalna, szczególnie, że będzie to po prostu jeden na jeden. Jeśli to nie wyjdzie, będziemy kombinować po prostu bardziej ryzykowne opcje, czyli po prostu większe bitwy. No tutaj mam nadzieję, że jednak uda się wygrać te jeden na jeden i to jakimś naprawdę ciekawym skinem. Mm, tutaj widzimy tego, to chyba jest tylko jedna strata, prawda czy nie? Chyba tak, chyba tak, <laughs> o nie, to tak, to jest tylko jedna strata. I niestety wypadają umpy, które... Jest kałaszek, jest uspik, niestety uspik dużo lepszy u przeciwnika i teraz tak, trzymamy kciuki. No i ma jeszcze Digla, osiemnaście, teraz proszę, proszę, kozacki skin, bardzo proszę o kozackiego skina, no i go nie zdobywam oczywiście. Wartość skinów z tej bitewki e, będzie dziewięćdziesiąt dwa złote, czyli nie jest jakoś mega dużo, ale to raczej ze względu na to, że ja nie utrafiłem nic e, po prostu na tyle ciekawego, żeby tak było. Mm, kolejna bitwa, może kontrol. Kurczę, jaka tutaj opcja będzie najbardziej odpowiednia? Może dajmy szansę dla kontrola, takie... Mm, kurczę, kliknąłem sklep. E, takie mm, trzydzieści złotych. trzydzieści złotych kontrol, nie no, trzydzieści sześć, no nie? O, to wtedy zostaje pięćdziesiąt złotych. Gdzie jest kontrol? Nie widzę, o, jest kontrol, <laughs> dobra. A, trzydzieści sześć złotych, czyli e, skin numer, e, no, znaczy numer jeden to będzie ten skinek, numer dwa skin nie będzie warty, moi drodzy, coś około, e, myślę, że osiemdziesiąt złotych, no taki skin byśmy się zaczaili. Będzie to kałaszek Legion of Anubis, e, no i koszt samej skrzyneczki tak chcemy trzydzieści sześć złotych, nie więcej. Więc tak to by się prezentowała ta skrzyneczka, którą aktualnie stworzyliśmy sobie. No i co, trzymajmy kciuczki, żeby to wyszło, bo jeśli to wyjdzie, e, będziemy dysponować dosyć ciekawym bitw-, <laughs> dosyć ciekawym budżetem na bitwę, więc ja to otwieram i sprawdzam, co się tutaj wyda. Jest, do, jest kałaszek, jest kałaszek, moi drodzy. No i mówiłem, że to będzie na bitwę, więc chyba trzeba to spełnić. No i będzie to bitwa jeden na jeden i wjeżdżamy, moi drodzy, all-ineczkiem. Damy sobie tutaj skrzyneczkę za trzynaście złotych, dziesięć skrzynek, o ile takie są, więc poszukajmy sobie. Czy są skrzyneczki za trzynaście złotych?
Mm, trzynaście dwadzieścia. Nie ma do końca. Ten Gale niestety nam się tutaj nie zepnie. Minimalnie będzie brakowało, ale nie będzie się to spinać, więc weźmy coś troszeczkę tańszego. Dajmy na przykład skrzyneczkę, nie wiem, z Beastem. Może weźmy różne, weźmy różne skrzyneczki w sumie, nie? Damy sobie różne skrzyneczki, zaraz zobaczymy. sto trzydzieści. Zobaczcie, że sporo tych skrzynek sobie możemy dać. Idźmy w górę, idźmy, znaczy z tańszymi skrzyneczkami. No i jest sto trzydzieści złotych, ok. Dało nam to łącznie dwanaście skrzyneczek przeróżnych, żadna się nie powtarza, jeden na jeden. No i zobaczmy, co z tego będzie, a ja przypominam wam o najlepszym kodzie, jeśli klikniecie tutaj doładuj, tutaj wpisujecie sobie kod WOWKET, tym sposobem zyskujecie pięć procent więcej przy doładowaniu. Eee, o dobra, pięć procent więcej przy doładowaniu dzięki super kodzikowi, więc polecam używać mojego kodu jak najbardziej. Mm, więc ogólnie jeszcze dostajecie też punkty eventowe, klejnociki przy wpłatach aktualnie. No i pamiętajcie, że wpłacać można od osiemnastego roku życia, to też jest ważna sprawa. I zaraz wam pokażę, czekajcie, pyk, pyk, pyk. I tyle metod płatności macie. Aha, i zdążyłem, dobra. E, wypadł tutaj, o, dziewiętnaście złotych, super, super, super. Skupmy się, skupmy się tutaj na tej bitwie, bo to jest bardzo ważna bitwa. Dzięki, znaczy od której zależy, czy odcinek będzie kontynuowany, czy będzie to koniec, ale coś tutaj chyba będzie wychodzić, że jednak będziemy kontynuować odcinek i to nie z byle jakim budżetem. No zobaczymy, zobaczymy, co te ostatnie skrzyneczki jeszcze sobą zaprezentują. Miejmy nadzieję, że poziom będzie po prostu utrzymany. Oj, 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 przeciwnik trafia teraz ciekawszego skina. Zobaczymy, czy ktoś trafia ciekawą naklejkę. Ta naklejka może być dużo warta, może być mało warta. Niestety się trafia ta mało warta, mogła być za trzydzieści dwa złote taka sama. Um, tutaj, kurczę, no teraz mniej zaczęło się dziać. Miałem lepszy początek, ten koniec niestety nie jest zbyt dla mnie łaskawy. No teraz coś tam niby poleciało, ale też nic super mega dobrego. No i tutaj też raczej obrywamy. Jak to się prezentuje, moi drodzy? Nie, no minimalnie przez tego ostatniego skina przegrywamy. Wartość skinu z tej bitwy sto siedemdziesiąt trzy złote, więc już naprawdę dosyć fajnie można by było z tego zrobić kontrola bezpośredniego atakującego właśnie w kosę. Niestety, ale jeszcze nie uda nam to zrobić. Pamiętajcie, że macie breakerka tutaj eventowego, bo taki jest trybik. Można tutaj sobie za klejnoty otwierać, fajna sprawa. Macie generator na evencie, gdzie możecie generować skiny za klejnoty i ranking, w którym możecie sobie zająć miejsce po prostu wpłacając klejnoty. No i on się tutaj restartuje po prostu co, co dany czas, zawsze to macie tutaj napisane. Ja wam dziękuję za oglądanie, będziemy próbować kolejnym razem. Napiszcie koniecznie, czy seria wam się podoba. No i co, dziękuję wam za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i